W tym zadaniu trzeba określić wartość wyrażenia tutaj różnicy oraz sumę i mamy wybrać prawidłową odpowiedź spośród tutaj czterech podanych. Zaczniemy od tego pierwszego przypadku, czyli pierwiastek z 81 odjąć pierwiastek z 49. Zastanowienie tutaj mogłoby przyjść do głowy, czy możemy takie wartości tych pierwiastków wrzucić pod jeden duży pierwiastek i te wartości od siebie odjąć, czyli zrobić coś w ten sposób, 81 odjąć 49. I od razu mówię, że ten przypadek, jeśli chodzi o takie wyliczenie, byłby błędem. Dlaczego? W tym zadaniu, jeśli chodzi o pierwiastki, czy w każdym innym też zadaniu, pierwiastki możemy odejmować, bądź też od razu dodawać, też od razu o tym powiem. Możemy tylko wtedy, kiedy mają te same wartości pod pierwiastkiem. Co to oznacza? Czyli na przykład jeśli mamy pierwiastek z 2, dodać dwa pierwiastki z 2, wtedy jak najbardziej jest tutaj występująca nam ta sama liczba, czyli pierwiastek z 2, pierwiastek z 2, jak najbardziej w tej sytuacji możemy te wartości dodać, że to są trzy pierwiastki z 2. Natomiast jeśli mamy odejmowanie, dodawanie, obojętnie tutaj takich wartości, gdzie są inne wartości pod pierwiastkami, inne liczby, w tej sytuacji musimy wyliczać je po prostu po kolei. W jaki sposób tutaj to wyliczymy? No pierwiastek z 81 to jest wartość nic innego, tylko po prostu 9. Teraz tutaj jeszcze to przepiszę, już zapisuję wyniki, czyli to jest wartość 9, bo 9 do potęgi drugiej to jest wartość 81, odjąć. Pierwiastek 49 to jest 7, bo 7 do potęgi drugiej to 49, czyli odjąć 7, to jest wynik wynoszący na 2 i taka też odpowiedź znajduje nam się w podpunkcie A. Jeśli chodzi o to drugie wyrażenie, czyli pierwiastek ze 144 plus pierwiastek z 25, czyli tak jak wcześniej tutaj tłumaczyłem, nie możemy tych wartości rzucić pod jeden pierwiastek, musimy oddzielnie wyliczyć tutaj pierwiastek ze 140 i pierwiastek z 25, czyli pierwiastek ze 144 to jest 12, bo 12 do potęgi drugiej to jest 144, dodać do tego 5, bo pierwiastek z 25, czyli 5 do potęgi drugiej, to jest wartość wynosząca nam 25. No i w ten sposób otrzymujemy wartość wynoszącą na dokładnie 17 i taka też odpowiedź będzie tutaj prawidłowa do tego zadania.